Hej, witam wszystkich. Dzisiejsza część będzie o seksie. Już tam, wiesz, poruszyliśmy miłość. Mniej, mniej, mniej więcej ułożony został schemat jakiś, wiesz, tego jak to mniej więcej działa i tak dalej, więc dzisiejszy część, dzisiejszą część chciałem tak też opowiedzieć, wiesz, pozwolić sobie oczywiście opowiedzieć o, o seksie, nie? Seks. To jest ten seks, nie? Wiesz. <clears throat> To już można sobie porównać tą skalę, wiesz, do termometru, nie? Wiesz, jest to słupek rtęci, nie? Wiesz, powiedzmy to sobie tak, nie? Wiesz, i widzisz, yy, za, zaczynamy znowu od, od początku. Seks, wiesz, tak jak wszystko na tej ziemi ma swoje poziomy. Wszystko ma, wszystko ma w zasadzie swoje poziomy, nie? Wiesz, i wiesz, dokładnie taka sama sytuacja jest tutaj z seksem, nie? Więc tam opowiedzieliśmy, co, wiesz, sobie, że yy, w ostatniej części, co to jest ta miłość mniej więcej, więc tutaj chciałem na początku opowiedzieć o tej właśnie pierwszej parze, która yy, żyje ze sobą. Wiesz, umówmy się, że uprawiają jakiś tam, inscenizują seks i no, umówili się, mają układ, wiesz, nie ma miłości, jest jakaś tam no, walka i ten seks tak troszeczkę tą walkę, że tak powiem, spo, spowalnia i mają chwilę spokoju, wiesz, przez ten wspólny seks, no to na tej zasadzie to jest. No i ten seks, no co, no to jest no typowo, yy, wiesz, no cielesny, nie, wiesz, tutaj yy, w przypadku tej pary, nie? Czyli on gdzieś tutaj dotyka tego, nie? Powiedzmy sobie, seks po prostu cielesny, nie? Seks cielesny, nie? On tutaj gdzieś znajduje się, powiedzmy sobie, na tym poziomie. No nie wiem, ile tam może być, nawet pół godziny. No chodzi o wytrysk, wiesz, chodzi o wytrysk, o, że tak powiem, wiesz, release, nie? Żeby po prostu no, no wyluzować się z tego lęku życiowego, z tych wszystkich zestresowanych sytuacji, rachunki, pieniądze, ble, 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 no tu jest Matrix, nie? Więc no ci ludzie szukają tutaj ratunku trochę w tym seksie, żeby się bardziej może zbalansować, może jakoś to, wiesz, no jest ten wytrysk i przez, przez chwilę jest okej, nie? No i na tej zasadzie, nie? Ale ich seks, yy, Wiesz, <clears throat> seks to nie tylko, że tak powiem, wiesz, włożenie penisa do pochwy, no bo to nie tylko o to chodzi, wiesz. I nie, nie wszystko kręci się wokół wytrysku, wiesz, tak naprawdę. Seks w starych kulturach w zasadzie opierał się na masażu, wiesz, jako takim, nie? Bo widzisz, no ale to dojdziemy do tego dalej, nie? Dobra, i tutaj, wiesz, należałoby, należałoby podzielić tą skalkę, nie? Jeszcze na kilka dodatkowych poziomów. Wiesz, tu mamy wymiar materialny, materia. Tutaj już mamy energetykę i tutaj mamy już wymiary duchowe, nie? No i tak to mniej więcej można sobie zwizualizować, nie? Wiesz, na tej zasadzie. Więc ta para, ona... No musiałoby, czy... Aha, takie pytanie, czy, czy można w ogóle odbudować taki związek oparty tylko na tych podstawach tutaj seksualnych, na cielesnych i czy można ich tutaj wywindować do góry? Oczywiście, że nie, <laughs> bo nikt z zewnątrz takiego związku odbudować nie może. Jeśli ta para, wiesz, tak jak pokazaliśmy, wiesz, miłość to jest ten wieloryb, nie? Więc wiesz, ten wieloryb daje ci szansę, on podpłynie, wiesz, do tej pary, nie? Ale jeśli ta para nie wykaże nim y, zainteresowania, czy, czy chwilkę się z nim pobawi i nie będzie wytwarzała tej karmy, wiesz, dla niego sama, on po prostu popłynie, wiesz. To ile takich szans pra- prawdziwej miłości w życiu jest? Od dwóch do trzech, nie? No. Także yy, i widzisz, ci ludzie czasami się męczą w takich związkach i myśl, myślą sobie, że, o, że ten jeden partner to już jest na całe życie. Nie. Ogólnie w życiu jest od dwóch do trzech szans poznać kogoś właściwego, nie? No ale to zależy tutaj od nas, yy, jak podejdziemy do tego przede wszystkim. No i yy, wiesz, liczy się zgodność tych dwóch ludzi też, nie? Wiesz, no rozmowa i tylko roz, wiesz, rozmowa musi być prowadzona o wszystkim. Muszą być otwarte karty, wiesz, i z tych otwartych kart dopiero można, można zacząć, wiesz, budować jakiś związek opar- oparty na miłości, wiesz, no, no dobra. Idziemy dalej, nie? I tutaj właśnie ta para ma ten seks, nie? Wychodzimy dalej. Tu już są ludzie, którzy No kochają się. Jest koło nich, wiesz, wieloryb. Yy, jeszcze nie jest koło nich cały czas, ale podpływa i, i spędza z nimi troszkę czasu. Wiesz, oni się wspierają, oni rozmawiają, tu jest roz, rozmowa już na tym poziomie, są wspólne wieczory, jest palenie świeczek, wiesz, jest, no jest zupełnie inna, inny układ, bo tak naprawdę roz, roz, rozmowa z partnerem od, odblokowuje cię na wszystko, wiesz, to yy, dzielisz się swoim bólem, dzielisz się swoim lękiem, wiesz, tak jakby rozkładacie to na pół wszystko, wiesz, to jest tak wspólna, że tak powiem, yy, wiesz, korporacja, nie, wiesz, no i to następuje właśnie tutaj, więc ten seks już jest, yy, jest i, i cielesny, bo oni mają ten wymiar w sobie już, wiesz, wiadomo, zapisano, oni sobie tutaj schodzą, załatwiają swoje rzeczy, ale wiedzą, że jak zagłębią się w rozmowę, wyskakują automatycznie do, wiesz, do wymiaru energetycznego, dzielą się czymś, dzielą się pewną energią, tu zaczynają się wspierać już i są, wiesz, wypychani automatycznie tu, nie? Więc ten seks już ma bardziej wymiar energetyczny, wiesz, no to mamy zapisane tutaj, dobra, energia. Więc ten seks coś już tym ludziom daje, wiesz, daje im wspólną wymianę energetyczną, bo tu już jest y, sensualność, tu już jest bardzo długa gra wstępna. Tutaj to jest tylko tak, żeby, wiesz, yy, wiesz, yy, na króliczka Energizer, nie, bang, bang i po, i po krzyku, nie? Tu już jest, jest no dłuższa sytuacja, tu jest gra wstępna, tu są wspólne pieszczoty, jakieś tam e, no, seksualna gra, no jest to już wymiar energetyczny, ci ludzie mogą spędzać ze sobą, wiesz, na godziny w łóżku i wiesz, nie będą się sobą nudzić, nie? No i są tutaj na tym poziomie i zawsze będzie im to dawać, wiesz, właśnie po zakończeniu takiej seksualnej gry, oni, wiesz, wyjdą z tego, wiesz, naładowani energią, nie? Ci ludzie wyjdą z tego tacy sflaczali, no bo zużyją na ten, na tą, wiesz, że tak powiem, no, yy, na ten seks, yy, wiesz, energię, którą mają w zasadzie i ona nic, nic się tutaj z tym nie dzieje. To jest, tu jest zamknięty szlaban. Tutaj następuje już ładowanie się energią, tu jest już miłość, jest czułość, jest, wiesz, jest, no, en, energetyczno-seksualna gra, że tak powiem, nie? Wiesz, na tej zasadzie, nie? Dobra, idziemy dalej tutaj. Tu jest para, właśnie to, wiesz, to co powiedziałem, wiesz, pokazałem ją wcześniej, nie?
I tutaj się zatrzymam troszkę przy tej parze, bo jest to interesujący dość temat, nie? Wytłumaczyliśmy sobie, że ta para, ona już tutaj, wiesz, tu jest miłość, już, wiesz, zagościła, nie? Oni mają tak jakby swojego wieloryba, już jest tutaj cały czas, nie? To jest ta miłość, wiesz, bo mm, właśnie ten wieloryb y, symbolizuje tę energię miłości, wiesz, i no i ono się kręci, to kółko, cały czas oni wytwarzają, wytwarzają i tu seks na tym poziomie, wiesz, ci ludzie medytują przede wszystkim i bardzo się kochają, dbają o, o siebie, oni sami, tutaj nie ma mowy o żadnej zdradzie, czy o dopuszczeniu kogokolwiek, żeby wam tutaj psuł wasz związek, czy to, czy to siostra, czy mamusia, czy ktoś inny, bo tutaj tego nie ma, wiesz, ta para, ona jest świadoma tego, że to kółko, które, które tworzy, jest no, no po prostu najlepsze, co może im się w życiu stać, bo nie chorują, wiesz, są naenergetyzowani, po prostu świecą, bawią się życiem, żyją, nie interesują ich opinie innych, to jest ich własny świat, własna ziemia. I o tych ludzi, ludziach właśnie, wiesz, tutaj przez chwilkę chciałbym stanąć, nie? No. Więc seks na ich poziomie, yy, już ten ich seks to jest już, to jest tu, nie? Wiesz, yy, seks duchowy. Wiesz, nazwaliście to seksem, no to mówię, o, wiesz, wiesz, nazy, wiesz, nazywam to po waszemu. Widzisz, seks duchowy to jest to. Czekaj, bo jakieś tutaj rekwizyty miałem, ale najwyraźniej chyba nie będę ich tutaj potrzebował za bardzo, tych rekwizytów. Jeden tylko, dobra. Yy, widzisz, tu już jest inny diesel, tu już, tu jest inne paliwo, spływa do tych ludzi, wiesz. Tu oni dostają, że tak powiem, wiesz, paliwo nie z tej ziemi, że tak powiem, i sami to paliwo wytwarzają, wiesz, właśnie ten diesel, nie? I oni są pod ochroną, wiesz, tak jak powiedziałem, ta para wcześniej i ten seks ich, to już jest inna jazda, nie? To już jest wymiar, wiesz, duchowy. Oni, że tak powiem, są tak zafascynowani sobą i, że tak powiem, no, swoimi cielesnymi powłokami, no bo rozumieją, mają pewną wiedzę, wiedzą, że, że wiesz, dbają przede wszystkim o swoje ciało, bo ciało traktują jako swoją świątynię. No, obydwoje medytują, obydwoje wiedzą mniej więcej, wiesz, że, że dają sobie yy, wspólne zasilanie, wiesz, jakby, że jakby nie druga osoba, to, to tak naprawdę No byłoby smutno w tym życiu, nie? I to samo, wiesz, i tu dlatego oni nigdy nie pójdą z innym partnerem, bo seks mają na takim, na tak wysokim poziomie, że, że nikt, żaden inny partner im tego nie da. To będzie tylko tania namiastka yy, czegoś, co mieli i skończy się to wyrzutami sumienia, wiesz, i skończy się to bólem i wiesz, czyli coś takiego jak zazdrość, tam tego nie ma, bo to nie wchodzi w ogóle, no nie wchodzi w rachubę w ogóle, wiesz, tutaj tak, tu na tym poziomie tu są y, zdrady, bo to ci ludzie w ten sposób to odbierają. I tu jest szukanie innego partnera. Tu on szuka, ona szuka, bo są ten seks ich jest taki jałowy, taki yy, wyzbyty czułości, no jest to, no jest to siekanka, wiesz, no i oni tutaj szukają po prostu, wiesz, partnerów, szukają tego ciepła, żeby się ogrzać, wiesz, ona myśli, że znajdzie kogoś innego, to będzie jej lepiej, a on myśli dokładnie to samo. No jest, wiesz, to jest taki no, związek, nie? Wielu w nim, w nim utkwiło i tkwi. <clears throat> A tutaj na tym najwyższym poziomie, tutaj, wiesz, powiedzmy sobie, że, że ta para to jest inny, inny seks, wiesz, oni wiedzą, że, że wiesz, zapach, nie? Wiesz, zapach jest czymś, co idzie przez twój oddech, nie? Czyli zapach jest czymś, oddech łączy cię z wymiarem duchowym, nie? I oni te rzeczy rozumieją, więc, więc wiesz, ludzkie ciała wytwarzają pewien zapach, nie? Wiesz, i, i ludzie niepotrzebnie zabijają ten zapach, yy, wiesz, właśnie perfumami podczas właśnie seksu, nie? Czy perfumami, czy jakimiś mocnymi chemicznymi zapachami, yy, yy, świecami chemicznymi, wiesz, tak jakby mieszają tą wodę z, z wodą brudną, wiesz, zapach, wiesz, poprzez medytację przechodzi do wyższych wymiarów i czym ten zapach jest bardziej naturalny, bardziej po prostu podoba się tam, tym głębiej jesteście, zagłębiacie się w tych wymiarach, więc chciałem tutaj pokazać, tu mam bee wax, beeswax, nie? Jest to wax naturalny, wosk, świeczki można z tego zrobić, to jest jeden z najlepszych zapachów, jakie można sobie do seksu tutaj yy, użyć, nie? Wiesz, można sobie świeczkę zrobić z tego, a można też tak, ja tutaj mam zapalić sobie świeczkę w ten sposób, dać go trochę tutaj na górę, wiesz, do tego on się tutaj wytapia i z tego leci bardzo taki zapach, no miodu, wiesz, to jest najlepsze, co można w seksie mieć, bo wtedy jesteście dopuszczani poprzez ten zapach, to jest, wiesz, zapach to w ogóle będzie inny jeszcze od, od, oddzielny temat, bo szaman, wiesz, zapach dla szamana jest ważny, nie? Wiesz, szaman wytycza pewne ścieżki i, i właśnie zostawia swój zapach, dlatego jest ten dym, dlatego są, wiesz, no ale to będzie później, nie? Wiesz, to tak tylko na marginesie teraz, nie?
Więc ten seks, wiesz, tej pary duchowej, ona tam jest bardzo dużo masażu, wiesz, oni tak jakby, wiesz, poznają mapę swojego ciała, tam już, już, wiesz, już steruje nimi duch, ona, ona, wiesz, ma wizję, wiesz, co mniej, mniej więcej, wiesz, co jego kręci, a on ma wizję, wizję, co kręci ją i, wiesz, poprzez naciskanie, poprzez nawet, wiesz, masaż, nawet jeszcze nieuwzględnienie, wiesz, tych ostatnich właśnie narządów płciowych, tylko, tylko masaż no, ciała, różnych tutaj miejsc, odblokowuje, otwiera pewne kanały i to jest, wiesz, ci ludzie poznają masę, mapę swojego ciała. Tam jest to wszystko jest bardzo sensoryczne, bardzo czułe, bardzo po prostu, no namiętność tam gra, wiesz, no główną rolę, czułość to jest no inna bajka. Oni wpadają w pewien trans i to u nich już, wiesz, oni tak jakby, yy, wiesz, yy, powiedzmy sobie, jeszcze taką skalę orgazmu tutaj pokażę, wiesz, całego tego, yy, wiesz, tego uczucia, tej energii, która powstaje podczas właśnie seksu, nie? Wiesz, orgazm jest tu, nie? Start. Wiesz, ta para najniższa z tych wymiarów duchowych, yy, z tych wymiarów, yy, wiesz, właśnie matrixowych, ona ten orgazm to jest, wiesz, gdzieś tutaj, nie? Wiesz, ten punkt dla nich i tu już jest koniec, nie? Wiesz, tu już jest koniec, wiesz. To jest ten orgazm ich, a tu widzisz, ta para, ona się, on, ona, wiesz, tak by nie dochodzi do ostatniego punktu, widzisz, nie ma tu kropki, to jest, wiesz, tak by ona trzyma ten seks tutaj na tym poziomie cały czas. Jest to, wiesz, tutaj powiedzmy sobie są, wiesz, wznoszą się do, do tego poziomu seksualnego, nie? Wiesz, są tutaj, nie? Cały czas to jest, no, no jest to stan, yy, że tak powiem, przedorgazmowy, nie? Jest to, no, no ten high taki seksualny, naprawdę high jest utrzymywany w tej parze właśnie pod, yy, yy, właśnie podczas tego masażu, nie? Wiesz, wytwarza się rodzaj właśnie tej kosmicznej energii. Jeśli, jeśli sobie zapalimy takie świeczki z tego, wiesz, jakieś, wiesz, naturalne, one jeszcze spotęgują ten stan i właśnie ta para wchodzi w medytację w tym stanie. No i wtedy zaczynają się dziać cuda, wtedy jest już to, już musicie sami zobaczyć, wiesz, co się dzieje, żeby wiedzieć, o czym ja, ja w ogóle tutaj mówię, nie? Więc także no chciałem to przedstawić, wiesz, tylko żeby, wiesz, mniej, mniej, mniej więcej, wiesz, wiesz, to są takie podstawy na razie, wiesz, żeby mniej więcej było wiadomo, o co chodzi, nie, wiesz.
Także y, życzę wszystkim y, przede wszystkim y, miłego weekendu. Y, No i praktykujcie, wiesz, praktykujcie, bo seks to dobra rzecz, nie? Hej, na razie.